Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego odcinka, mogliście zobaczyć, jak dziewczyny spędzają ostatni dzień u babci Oliwii. Jadą na konną przejażdżkę oraz miło spędzają czas przy ognisku. Z samego rana wracają do domu. Co będzie dalej? Zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania. Witam po długiej przerwie. Mam nadzieję, że wróciliście wypoczęci i chętni do nauki. Sprawdziłam wasze kartkówki. Bądźcie cicho, to przeczytam oceny. Wika, wszystko udało mi się ściągnąć. Powinnam dostać piątkę. A więc tak. Zygmunt piątka, Oliwia piątka, Patrycja piątka z minusem, Sylwia czwórka z plusem, Mateusz cztery plus, Aleksander cztery, Oliwier cztery minus, Wiktoria trzy z minusem i Diana dwa z minusem. Co? Jak to dwuja? I to jeszcze z minusem? Powinnam dostać lepszą ocenę. Miałam przecież ściągę. Diana, widocznie nie była za dobra ta twoja ściąga. No albo nie umiesz ściągać. Cisza! Dzisiaj zajmiemy się omówieniem wiersza. O, to pani profesor, ja mogę zacząć. Na górze róże, na dole schab. Największa miłość to Patty i ja. Co chciałbyś, Zyga? Zygmunt, co to za dyrdymały opowiadasz? Wpisuję ci uwagę za błaznowanie i przeszkadzanie na lekcji. Ty się nigdy nie zmienisz. Ech, no nie. I weź tu spróbuj być romantycznym. Hej wszyscy! Szukam osoby, która była przebrana za białą wilczycę na balu. Mam do niej sprawę. Kto to jest? Ujawnij się. A po co ty jej szukasz, co? Czego od niej chcesz? Nie interesuj się, Alex. To nie twoja sprawa. Wika, widziałaś, co on robi? Oszalał chyba, że szuka jakiejś laski. Wiesz, Oliver jest mega przystojny. W sumie to mnie mógłby tak poszukać. Nie obraziłabym się. Hmm, ale wiesz, że on wie, że ty byłaś syrenką. Nie uda się go wkręcić. Ach, no wiem. Dobra, idę do toalety.
Oliwier, odpuść sobie, rozumiesz? I tak jej nie znajdziesz. Nie mów mi, co mam robić, Alex. Będę próbował do skutku, wiesz? Mati, ty z nią gadałeś, więc musisz ją znać. Co? Nie, ja nie mam pojęcia, kto to był. Nigdy wcześniej nie widziałem tej dziewczyny. Serio. O nie. Dziewczyny, musimy pogadać z daleka od wszystkich. Hmm, dobra, chodźmy do toalety. Dziewczyny, ja tego po prostu nie zniosę. Dlaczego on robi poszukiwania? Cicho, cicho. Cicho. Halo? Jest tutaj ktoś? Halo? Hmm, chyba pusto, jesteśmy same. Dziewczyny, musicie mi obiecać, że nikomu nic nie powiecie. Hmm, no nie wiem, nie wiem, czy mogę stawać na drodze prawdziwej miłości? E, Patrycja, ja naprawdę nie żartuję. On nie może się dowiedzieć, że to ja byłam przebrana za tą wilczycę, rozumiesz? Będę milczeć jak grób. Lepiej stąd chodźmy, zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. O! Czego ja się właśnie dowiedziałam? Muszę szybko poszukać Dianę. Wika, co ty tutaj tak długo robisz? Dostałaś rozwolnienia, czy co? No co ty? Musiałam siedzieć zamknięta w toalecie cichutko, ale dzięki temu dowiedziałam się bardzo ciekawej rzeczy. Ciekawe, co takiego mogło się wydarzyć w toalecie, że ma mnie zainteresować. No wiesz, na przykład to, że już wiem, kogo szuka Oliwier. Co? Ale jak? Skąd się dowiedziałaś i mów mi szybko, kto to jest? Hmm, widzisz, czasem warto siedzieć cicho zamkniętym w toalecie. Były tu dziewczyny, Patty z Sylwią, a Oliwia błagała je, żeby nie wygadały, że to jej szuka Oliwier. Co? Tą wilczycą była Oliwia? Aha. Hmm, no to teraz się zabawimy. <laughs> Pani Anielo, jutro sama odbiorę Zuzię z przedszkola, dobrze? Dobrze, Beatko. Napijecie się może herbaty? Nie, dziękujemy, ale pani Anielo, chcielibyśmy z panią porozmawiać. Ojejuśku, pewnie już nie potrzebujecie opiekunki do Zuzi, czyż nie?
Nie, pani Anielo, to nie to, ale postanowiliśmy się przeprowadzić do większego domu. W tym jest nam trochę ciasno. Ale Beatko, w niedalekiej okolicy nie ma dużych domów. Są dopiero po drugiej stronie miasta. Dojazdy są dla mnie takie męczące i Misiek musiałby długo siedzieć sam w domu. Beatko, w takiej sytuacji będę musiała zrezygnować z opieki nad Zuzią. Niekoniecznie, pani Anielo. Rozmawialiśmy o tym z Dominikiem i chyba znaleźliśmy wyjście z tej trudnej sytuacji. Tak, pani Anielo, niech pani z nami zamieszka. Oczywiście słodki Misiek też. Miałaby pani swój pokój, w razie potrzeby naszą pomoc, opiekę i taką trochę przyszywaną rodzinę. I nie musi pani teraz odpowiadać. Proszę to sobie przemyśleć. O, tego to się nie spodziewałam. Dobrze, przemyślę waszą propozycję.
Karol, chodź się bawić. Muszę pozbierać klocki. Jak skończę, to przyjdę. Zuzia, a ty się nie rządź. Wszystkim rozkazujesz. Nie możesz tak robić. Ja się nie rządzę. Ja jestem miła i się ładnie bawię. Karol nie chce się z tobą bawić. Ani Kinga, ani Julek, ani nikt. Idź stąd sobie, a to jest moja zabawka. Oddawaj! Ech. Nie kłam, Mija. Ja się chcę bawić z Zuzią. Oddawaj mi zabawkę. Ja ją wzięłam pierwsza. Mm. Nie, ja się nią teraz chcę bawić. Mm. Nie, nie oddam, przestań.
Dziewczynki, czy ja słyszę kłótnię? Co się stało?
Bo Zuzia zabrała mi zabawkę i nie chce mi jej oddać. Nieprawda, to ty mi ją zabrałaś i zepsułaś naszą zabawę. Zuzia mówi prawdę. Mija przyszła i zabrała nasze zabawki.
Mija, dlaczego zabrałaś zabawkę Zuzi? Mogłaś zapytać, na pewno by się podzieliła.
Bo ja jej nie lubię. Ona jest głupia, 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 głupia.
Ojejku, Mija, nie wolno nikogo nazywać głupim. To jest bardzo niemiłe i rani uczucia tej drugiej osoby. Wiesz, chodź ze mną do środka, porozmawiamy o tym.
Ale ja nie chcę iść i rozmawiać.
Chodź, rozwiążemy ten problem. Hej, Zyga! Diana, czego chcesz? Zyga, widziałeś, że znowu dostałam z kartkówki słabą ocenę? No, widziałem, ale po co mi to mówisz? To nie jest mój problem. Wiesz, jeśli jej nie poprawię, dostanę szlaban na wieczność, więc mógłbyś mi trochę pomóc. Co? Dlaczego miałbym ci pomagać? Ty nawet nie jesteś dla mnie miła. Oj, Zyga, Zyga, ale mam informacje, których szuka twój kumpel Oliwier. Ale on niestety nie może mi pomóc. Ale co ty możesz mieć za informacje? Pewnie jakieś bzdety. Wiem, kto był przebrany za wilczycę, ale jak nie, to nie. Narka. Diana, czekaj, dogadajmy się, co? Tu nie ma co gadać. Pomóż mi poprawić kartkówkę na pięć, a powiem ci, kto to jest. Mija, a powiesz mi, dlaczego nazwałaś Zuzię głupią?
Bo ja, ja jej nie lubię. Ona ciągle się bawi z Karolem, z Kingą i z Julkiem, a ze mną nie. Ona, ona, ona mi ukradła kolegów.
Mija, słoneczko, nie da się ukraść kolegów. Zuzia jest tutaj nowa i dobrze się zna z Karolem, więc czuje się przy nim bezpiecznie. A może warto spróbować pobawić się razem? Przecież już razem się kiedyś bawiliście. Powiesz mi wtedy, jak było?
No, było super i nawet zrobiliśmy plan razem. Ale teraz ona mnie pewnie już nie lubi.
Myślę, że cię lubi. A to, że poczułaś zazdrość, też jest normalne. Każdy czasem jest o coś zazdrosny. Najważniejsze, żeby wtedy, jak cię ta zazdrość odwiedzi, to nie zrobić nikomu przykrości.
To może, to może ja przeproszę tą Zuzię, a pójdzie pani ze mną?
Mm, dobrze, chodźmy razem, może porozmawiamy wspólnie z Zuzią.
Dobrze, to chodźmy.
Zyga, wiesz co, teraz jak mi to wszystko tłumaczysz, to nie wydaje się takie trudne. Bo nie jest, ale jakbyś słuchała na lekcji zamiast gadać z Wiką, to byłoby ci łatwiej wszystko zrozumieć.
No wiesz, lekcje są takie nudne, a my zawsze mamy coś super do obgadania. No to masz odpowiedź, dlaczego nic nie rozumiesz i masz takie słabe oceny. Aj, przestań, Zyga, wiesz, po prostu nie mam motywacji do tego. Wolę pomyśleć o tym, co będziemy z Wiką robić, albo gdzie pójdziemy. No i oczywiście o Aleksie. Aleks? A myślisz, że on zainteresuje się laską z samymi dwójami? Pewnie, przecież jestem słodka i piękna. Diana, to raczej nie wystarczy. Nie jesteś zbyt mądra, a w dodatku wredna i marnujesz szansę na zdobycie fajnej pracy w przyszłości. Sorry, że ci to mówię, ale taka jest prawda. Ach, weź nie przesadzaj. No ale masz rację. Muszę się skupić jakoś na tych lekcjach, bo rodzice dostają szału, jak dostanę kolejną dwóję. Hmm, dzięki za pomoc, Zyga. Idę pisać poprawę. Trzymaj kciuki, pa! Pa, powodzenia!